Więc trzeba się zastanowić, co to właściwie znaczy być dobrą osobą. Ale konkretnie. I dobrze o tym wiesz, że to ma konkretny sens, bo znasz ludzi, którzy są dobrzy i takich, którzy nie są dobrzy. I jesteś w stanie między nimi rozróżnić. I wiesz także, kiedy ty sam zachowujesz się jak dobra osoba, a kiedy nie. I tu też roztropnie rozsądzasz. Więc dyskusja na temat tego, czy istnieją dobrzy i źli ludzie, jest zbędna. Można raczej podyskutować o tym, jak rozróżnić jednych od drugich. Światopogląd złych ludzi jest tak wypaczony i połamany, że gdyby nagle twoje życie choć trochę splotło się z ich życiem, natychmiast stałbyś się częścią ich życiowego dramatu i chaosu. I praktycznie nieuniknionym byłoby, że zaczęliby manewrować, manipulować i interpretować wszystko w taki sposób, że ty zacząłbyś grać rolę oprawcy w ich życiowej historii, bez względu na to, co zrobiłeś lub jakie miałeś intencje. I jeśli nigdy czegoś takiego nie spotkałeś w życiu, to nie zdajesz sobie sprawy, w jak mocny wir wtedy wpadasz. Jest to dobra analogia, że ktoś jest jak magnes lub grawitacyjna siła, która przyciąga, wygina i wypacza rzeczy wokół niej, tak, by dopasowały się do jej poglądu na rzeczywistość, jej rozpaczliwej i tragicznej narracji życiowej. Dla przykładu przyjaźnie. Tak oto możesz stwierdzić, czy ktoś jest twoim przyjacielem. Po pierwsze, gdy podzielisz się z nimi tym, co złego dzieje się w twoim życiu, oni cię wysłuchają. Nie będą ci prawić, dlaczego jesteś głupi i dlaczego zasłużyłeś na zło, którego doświadczasz. I jak to kiedyś coś o wiele gorszego przytrafiło się im. Nie będą wykolejać waszej rozmowy. Możesz mówić im złe wieści, a oni słuchają. Więc to coś dobrego, a jeszcze dziwniejsze jest to, że możesz powiedzieć im również dobre nowiny, a oni będą się z tobą nimi cieszyć. I to bardzo dobry sposób na to, by rozpoznać, kim powinieneś się otaczać. Ponieważ jeśli masz przy sobie kogoś, z kim gdy przytrafi ci się coś dobrego, ty boisz się tym podzielić, bo wiesz, że natychmiast zniszczą tę radość, którą czujesz. Nawet się nie przyznajesz, bo sam wiesz, że jeśli to wyjdzie na jaw, to natychmiast ci to zabiorą. I dajmy na to, że przyznajesz się komuś, trochę bez ducha, do tego, że doświadczyłeś czegoś dobrego w swoim życiu, a oni próbują temu umniejszyć. I natychmiast odpowiadają, jak to 3 lata temu doświadczyli czegoś lepszego. Lub co gorsza, doświadczył tego ktoś, kogo znają 3 lata temu. Odsuń się od takiej osoby. Nie wpływają dobrze na twoją rzeczywistość. Na swoją zresztą też nie. Więc musisz otoczyć się i dobrze się nad tym zastanów ludźmi, którzy chcą rozwijać najlepszą część ciebie. Możesz spędzać czas z gnidami i nieudacznikami, którzy próbują ściągnąć cię w dół, tylko po to, by mogli oni usprawiedliwić przed swoim sumieniem swoje porażki. Robią tak, bo to wygodne, nie trzeba mieć żadnej odpowiedzialności i mogą narzekać na to, jak okropne jest ich życie. Taka postawa jest bardzo ponętna. Lecz jest to zła postawa na dłuższą metę. I być może powiesz, że masz takich ludzi wokół. Znasz ich dobrze, nie jest im w życiu łatwo, lecz nie pasują do tej kategorii złych ludzi. I co z tego? Co ty będziesz ich zmieniał?
What's your point? What are you going to do with them exactly?
Jeśli by cię posłuchali i zechcieli ruszyć naprzód w stronę lepszej przyszłości, super. Lecz jeśli ignorują problemy i wciąż w ten sam sposób marnują życie i nigdzie to nie zmierza i jest to bolesne, wtedy być może odpowiednią postawą jest pozostawić ich wedle ich woli w niedoli, którą wybierają. A ty tymczasem idź i żyj. I być może kiedyś oni się przebudzą i zobaczą, że jest lepszy sposób na życie. Bo samo znoszenie ich złej postawy zdaje się, że nazywa się to umożliwianiem. Jeśli znosisz tylko takie zachowania, to dostarczasz im biernej zgody, a nawet aprobaty.
Approval. I would say both the right and the responsibility to surround yourself with people who are good for the best part of you.
Masz zarówno prawo, jak i obowiązek, by otaczać się ludźmi, którzy są wsparciem dla najlepszej części ciebie.
Is remove the toxic people in your life wholly good advice?
Lecz czy pomysł, by kompletnie wyrzucić toksycznych ludzi z naszego życia, to dobry pomysł? Cóż, nie do końca, ponieważ nie jest to spojrzenie całościowe.
There's no single piece of advice that would be considered as wholly good, except perhaps to tell the truth.
Całościowym spojrzeniem i radą zawsze stosowną jest, by mówić prawdę.
I think that one might be outside that rule of thumb.
Lecz ta rada jest być może zbyt abstrakcyjna w tym kontekście. Mówię o tym, ponieważ należy zdefiniować, co to znaczy toksyczny.
It depends very much on what you mean by toxic.
Kto ma oceniać, czy ktoś jest toksyczny?
And if the people around you are not supporting you in your endeavors, and they put you down and they punish you for your virtues, or even punish you too intensely for your faults, and fail to reward you when you're doing what you should be doing, and fail to engage in reciprocal, that there comes a point where you would be better off finding someone who is actually on your side.
Jeśli ludzie wokół ciebie nie wspierają cię w dążeniu do twoich dobrych celów i podcinają ci skrzydła i karzą cię za cnoty, które posiadasz, lub nawet karzą zbyt surowo za twoje wady i nigdy nie chwalą, gdy robisz to, co słuszne i w sumie nie prowadzą obustronnej interakcji. Wtedy przychodzi moment, gdy lepiej ci będzie znaleźć kogoś, kto faktycznie stoi po twojej stronie. Może się okazać, że zastanawiasz się nad wyrzuceniem z życia kogoś z rodziny, a to bardzo trudna sytuacja.
And that can even be the case with family members, although, of course, that's a very difficult decision to make.
Lecz czasem ludzie mają to nieszczęście, że są wmieszani w sytuacje rodzinne, gdzie członkowie rodziny działają w taki sposób, że szkodzi to ich zdrowiu.
But sometimes people do have the misfortune of being tangled up with family members who are operating in a manner that's so counterproductive to their health that it's better for them, despite the pain, to cease communication with them.
Wtedy lepiej będzie dla nich, pomimo bólu, jaki się z tym wiąże, zaprzestać kontaktu z taką osobą. I o dziwo czasami właśnie wtedy może to umożliwić zdrową komunikację, ponieważ postawiona granica sprawi, że ludzie zreflektują swoje zachowanie.
And sometimes, paradoxically enough, that can also facilitate communication, because sometimes you have to draw a line in the sand before people are willing to, even if you don't like the idea of removing the toxic people in your life, you should certainly endeavor to surround yourself with the sorts of people that you would want to surround someone that you regarded as your friend or loved one.
Taka refleksja jest niezbędna, by zainicjować jakiekolwiek trwałe zmiany. Lecz w mojej opinii, nawet jeśli nie podoba ci się pomysł, by kasować toksycznych ludzi ze swojego życia, to z pewnością należy otaczać się takimi ludźmi, których chciałbyś widzieć przy boku kogoś, kogo kochasz i na kogo dobru ci zależy. Więc musisz siebie w ten sam sposób potraktować, jak kogoś, na kim ci zależy.
So you need to extend the same courtesy to yourself, especially to the part of yourself that's striving upward, that you would to someone that you cared for.
Z sympatią, w szczególności dla tej części siebie, która pragnie wzbić się w górę.
So, okay.